I've been hiding for so long. These feelings, they're not gone. Can I tell anyone? Afraid of what they'll say, so I push them away.
Hejka kochani, aktualnie idziemy do Galerii Krakowskiej, więc chodźcie z nami. Siemano, idziemy do Mohito pooglądać właśnie sukienki, bo poszukuję sukienki na półmetek, więc e, let's go. Poszukajmy ładnej sukienki. Siemano, przymierzam sobie sukienkę. Planuję sobie też upiąć tak włosy, na przykład do tej sukienki byłby fajny kok na przykład. O, kok by fajnie wyglądał do tej sukienki, ale zobaczcie, ta sukienka mega mi się spodobała. I mama poszła po nią zapłacić. Ja ogólnie teraz zakładam buty, pozdro. Mega mi się spodobała ta sukienka i naprawdę, czekajcie, muszę tego zrobić buta. Śliczna jest. Widzę sobie powyciągam włosy z bluzy. W ogóle tak mega randomowo wyszłyśmy do Pull and Beara. Naprawdę, myśmy się zagadały i tak mama do mnie, do jakiego sklepu myśmy weszły? A ja taka, tak wychodzę, aha, Pull and Bear. Tutaj są jakieś sukienki. I naprawdę mega mi się spodobała. Siemano, ogólnie pierwszy raz idę dosłownie bez słuchawek do sklepu, ale to wyjątkowa sytuacja, ponieważ ogólnie wróciliśmy już z tych naszych, słuchajcie, odnośnie właśnie yy, tego, że do przygotowania do półmetku, więc fajnie, no, więc no, pozdro. Powiem wam szczerze, że praktycznie po prostu długo byliśmy w Krakowie, ale fajnie. Ja jestem w ogóle takim typem osoby, która za bardzo nie lubi chodzić po galerii. No, ale no cóż, półmetek. Siemano, no szybciutko, słuchajcie, wyszłam i wyszłam. No, więc zaraz idę do domu. Ale nie, naprawdę, słuchajcie, jak jechałyśmy z mamą, to tak było masakra, słuchajcie, lało, padało, a dzisiaj proszę bardzo. A teraz jak wróciliśmy, to takie słoneczko i w ogóle, więc się rozjaśniło. Tak samo jak e, dojechałyśmy w końcu do Krakowa, również było bardzo ładnie, więc to jest naprawdę niesamowite. Dobra, więc ja teraz idę do domku, moi drodzy. Saszetkę, moją czarną bluzę, Zary, tutaj koszulkę i tutaj spodenki takie beżowe i lecimy, słuchajcie, poszukiwać moich butów na półmetek, więc chodźcie ze mną. Zobaczcie, jakie będę buciki sobie przymierzać. Od razu mi się spodobały, więc zakładam.
Wybieranie butków na półmetek. Siemano. Kochani, mamy to, wybrałam w końcu buty na półmetek, ale jakie dowiecie się dopiero w domu, jak wrócę. Ale tak, w końcu po tylu, nie wiem, że o nie, za duże albo za małe i w ogóle. W końcu wybrałam i są mega ładne, więc no, więc zobaczycie dopiero w domu, więc teraz no, lecimy. Ej, co jest w takim stylu, dosłownie, tylko inny ma chyba napis, jest na szyjnie. <laughs> I o wiele tańsza. Coś czuję. Tutaj świeczka kwiatowa.
Sobie to, tylko gdzie tu jest to?
Yeah.
Pięknie. Bardzo ładnie, podoba mi się.
Przejdź tam dalej, pokaż te butki.
Nie no, ślicznie. Ślicznie.
Ja wiem, nie Karolina.
Pięknie.
Ale co? Jezu, jak ona jest, jak ona ma figurę.
Pięknie. Pięknie.
Półmetek! Jezus Maria, półmetek. Ej, moi drodzy, to już się zaraz dzieje dosłownie. Boże święty. Rany boskie. Ej, naprawdę, ja idę na półmetek. Co, co jest w ogóle grane? <laughs> Czekajcie, opiorę was o jakąś którąś z moich ozdób. I widzicie to, jak ten naszyjnik idealnie się komponuje. Tej bransoletki nie będę miała niestety, ale ten naszyjnik. Idę na półmetek. Nie zwracajcie uwagi na ten mały bałagan e, z tyłu. I ta sukienka jest po prostu idealna. I te buciki też są idealne. I w ogóle ja się właśnie <laughs> obawiałam, że się wywalę na schodach. E, ale już przetestowałam na moich domowych schodach, więc będzie dobrze po prostu, wiecie o co chodzi. Przećwiczyłam sobie wychodzenie właśnie e, na schodach oraz e, jakby wiecie, że wchodzę na schody w tych wysokich butach oraz wiecie, że schodzę na schodach, więc nie wywalę się. Co się bardzo obawiałam ogólnie, bo ja nie noszę takich właśnie wysokich butów i tak dalej, wiecie, tak na co dzień. Ja noszę jakby na co dzień to Yy, noszę no te moje buciki płaskie z Czempiona. Jestem zadowolona. Ale wiecie, tak półmetek to jest po prostu, słuchajcie, coś, co trzeba być, wiecie, tak, ja właśnie chciałam być tak, wiecie, tak odwalona, wiecie, o co chodzi, że wiecie, półmetek, że wiecie, po prostu kupić sobie ładną sukienkę, wiecie, po prostu, no, kupić sobie ładne buciki i tak dalej, no. O Jezus Maria, ale się cieszę. Jestem tak przeszczęśliwa z tego po prostu, że wiecie, półmetek. Jezus Maria. Ej, to ej, naprawdę po prostu czuję się tak mega dobrze w tym outficie, w tej sukience, wiecie, w tych butach ogólnie, po prostu czuję się po prostu, no świetnie, ekstra bardzo. I wiecie co, jednak chyba nie będę miała jako fryzury e, właśnie, nie wiem, rozpuszczonych i prostowanych włosów, bo ja tak nieraz chodziłam, wiecie, na co dzień, żeby ja się na jakieś wyjście ze znajomymi, tylko ja sobie, w sensie, nie wiem, ja albo, wiecie, nie, raczej Julka mi z tym pomoże. Julka mi na przykład robi, słuchajcie, koka na tej zasadzie, bo ze spiętymi włosami w tej sukience według mnie wyglądam o wiele lepiej niż jakbym miała, wiecie, rozpuszczone i wyprostowane. Jezus Maria. I nadal po prostu, wiecie, jak już założyłam to wszystko właśnie, że mam naszyjnik, mam sukienkę, mam buty, mam torebkę, to po prostu tylko, tylko czekać, słuchajcie, na ten półmetek, naprawdę. Jestem mega jakby zachwycona tym, że idę na półmetek i coś czuję, że to będzie po prostu najlepsza impreza w moim życiu. <laughs> Ej, będzie mega super. Ej, naprawdę, coś czuję, że to będzie po prostu mega fajny wieczór. O Jezus Maria. I coś czuję, bo ja jestem, jak jestem podekscytowana czymś, to ja potrafię na przykład dzień przed tym nie spać w nocy i <laughs> obawiam się, że przed półmetkiem nie zasnę. Uff, dobrze, że jestem na edukacji domowej i że już skończyłam rok i na przykład, wiecie, jak, nie wiem, nie będę spała chociaż, nie wiem, północy, to mogę sobie odsypa-, odsypiać w ciągu dnia, wiecie o co chodzi, no. Jezus Maria, jestem mega zachwycona, naprawdę. No słuchajcie, mam wszystko teraz, naprawdę. Doszedł mój naszyjnik nowy, piękny. Dosz-, y, sukienkę no to stacjonarnie kupiłam, buty też w końcu kupiłam. Torebkę kupiłam, której w ogóle nie planowałam kupować, ale słuchajcie, tak mi się spodobała w C C C, że pomyślałam, że tak, do tej sukienki, do wszystkiego będzie po prostu voila. Więc y, ją po prostu wzięłam, bo naprawdę bardzo ładna była ta y, torebka, więc y, no.
Jezus, jestem taka mega szczęśliwa. I dobra, teraz się będę przebierać i zaraz kończymy tego vloga, bo żeby on nie był jakiś mega długi, ale właśnie wy sobie nawet ze sprawy nie zdajecie, jak ja się cieszę z tego właśnie, że idę na półmetek. Ja po prostu jestem zachwycona tym, naprawdę. Bardzo jestem przeszczęśliwa tym, że idę na półmetek i też czuję, że to będzie po prostu mega super na tym półmetku, więc no. Okej, ja już się ogólnie przebrałam. Teraz aktualnie zawieszam moją piękną sukienkę, niech czeka do półmetka. I naprawdę nie spodziewałam się, że po prostu uda mi się tak śliczną sukienkę, wiecie, bo ja tak nie chodzę w takich sukienkach, wiecie, no ja mam jakieś tam sukienki w szafie, wiecie, na przykład, nie wiem, tutaj wam się wklei zdjęcie na przykład tej i ja w niej byłam na moich piętnastych urodzinach i ja też byłam na świętach Wielkanocy, tamtych i tych, ale właśnie w takich, w takim stylu, w tych sukienkach to ja, wiecie, nie chodzę. <laughs> A po prostu one są takie śliczne, naprawdę, że... I no właśnie wiecie, że to jest ta specjalna okazja, wiecie, o co chodzi, półmetek jednak. Po prostu, no ja wiem, że potem podobna impreza, no to jest studniówka, ale to są dwie różne, wiecie, o co chodzi, nawet z nazwami się różnią, wiecie, studniówka, półmetek. Poza tym na półmetku nie ma takich rzeczy, jak jest na studniówce na przykład, no nie? Polonez na przykład. Nie ma tego na półmetku, jest dopiero na studniówce. No. Słuchajcie, Karo It idzie na... <laughs> Jezus Maria, chciałam powiedzieć na studniówkę, na półmetek. Maria, po prostu hicior, słuchajcie. Poczekajcie, zaraz tutaj Dobra, idę to zawiesić. Sukienka zawieszona, więc zaraz ogarniam ten mały bałagan na moim łóżku. Czyli tak, słuchajcie, buciki pakujemy i również wyczekuję swojego dnia. <laughs> Swojego dnia, czyli dnia półmetka w ogóle. I półmetek, słuchajcie, jest piątek. Tak, ten piątek. Więc już naprawdę to jest, wiecie, już te buty to prawie powiedzmy na ostatnią chwilę. Ale wiecie, jak trudno u mnie znaleźć dobre jakby rozmiaro-, rozmiarowo i żeby, wiecie, ja mam strasznie taką, wiecie, małą stopę i tak dalej. I po prostu, no. I kupowanie u mnie butów to nieraz jest po prostu, no, po prostu problem wielki. <laughs> Zamiast, nie wiem, szybko wejść, o, tutaj mój rozmiar, biorę, przymierzam, kupuję, git, to ja po prostu przymierzam, nie wiem, pięć par butów i potem, wiecie, jeszcze więcej pudełek, <laughs> więc po prostu, no. Więc teraz ogarniam Ten mały bałaganik, co się e, stało na łóżku. Żeby wiecie, no był porządek w moim pokoju, no nie? A łóżko to już w ogóle, żeby było posprzątane. No. No po prostu powiem wam szczerze, że nadal jakby nie dowierzam po prostu, że wiecie, na półmetek już w piątek idę. Jestem zachwycona. A co do bransoletki, to zastanawiam się właśnie nad taką. Ja ją kiedyś kupiłam, słuchajcie, w Pepco. Eee, no. To jest taka, wiecie, że niby z Pandory, no nie? Ale ja jakby, wiecie o co chodzi, nie dlatego ją kupiłam, że wiecie, podobna do Pandory. Tylko mi się jakby, wiecie, spodobała ogólnie. W Pepco, więc ją kupiłam i w sumie, kto wie, może ją założę, bo będzie, wiecie, tak fajnie właśnie pasowała też do moich butów, no nie? Więc kto wie, może ją założę. Nerka. <laughs> Saszetka w sumie, bo jakby nerka, no to to jest co innego, prawda? Ale będzie świetnie, ale będzie super, ej, naprawdę. Po prostu, wiecie, jak już to wszystko założyłam, to naprawdę po prostu, po prostu bardzo ładnie wyglądało, naprawdę. Tak się czułam też bardzo tak ładnie właśnie, wiecie o co chodzi, że tak czułam się tak inaczej, wiecie o co chodzi. No. Ale będzie ekstra na tym półmetku. <laughs> I dobra, słuchajcie, kończymy dzisiejszy odcinek mm, o tych przygotowaniach do półmetku. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczorku, w zależności od tego, jak oglądacie. No i co, widzimy się w następnym vlogu, który już będzie jutro, więc zasubskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Pa!